A Marta, przeczytasz czy wręczysz? Przeczytaj. Wręczysz, dobrze. Słuchajcie, mamy teraz, to były takie nagrody zespołowe, prawda? Drużynowe, powiedzielibyśmy. Mamy też jeszcze nagrody indywidualne. Bardzo nam się podobał taki fragmencik, powiedzielibyśmy, wspaniały epizod. Fajny epizod. I za ten epizod nagrodę taką aktorską, wyróżnienie dla Romea z grupy teatralnej Siódemeczka za wiersz o kałuży. Jest Romeo na sali? Albo ktoś, kto mógłby odebrać w jego imieniu. To trwało, proszę Państwa, 20 sekund, może 25, ale było wspaniałe. Gwóźdź.
I wyróżnienie aktorskie za rolę anorektyczki z grupy teatralnej Teatr Pod Mostem. To rola, która zapadła nam w pamięć najbardziej.
Moi drodzy, ponieważ to są nasi laureaci, ale to nie oni są jakby takimi no formalnymi, oni są, może inaczej, oni są formalnymi zwycięzcami, ale zwycięzcami takimi normalnymi jesteśmy wszyscy. Wszyscy, którzyśmy brali udział i dlatego jury oczywiście chciałoby wręczyć podziękowania pozostałym grupom za udział, za chęć tej, w cudzysłowie ja to nazywam, walki sportowej, że podjęliśmy rękawice. Jak w sporcie, tak też w tego typu festiwalach, kiedy musi być wybrany zwycięzca, jest jeden, kto będzie nagrodzony, a ten drugi niestety, niestety mówię nie. Ale to nie do końca jest tak. Podziękowanie za udział dla grupy teatralnej przez Teatr Przestrzeni z Centrum Kultury i Sztuki w Tczewie za udział. To jest takie formalne za udział, także wy już jesteście nagrodzeni, ale za udział macie. Podziękowanie dla grupy teatralnej Teatr Prosto z Mostu z Gdańska za udział.
Ktoś podejdzie do mnie, odbierze, dziękuję. <laughs> Właśnie. Jak tak to wspaniale grali, jak trzeba troszkę odwagi takiej cywilnej, to już... Podziękowanie dla grupy teatralnej Gwiazdozbiór socjalizacyjnej całodobowej placówki opiekuńczo-wychowawczej w Elblągu za udział. Podziękowanie dla grupy teatralnej, drugiej grupy teatralnej Teatr pod Mostem ze Stowarzyszenia Kulturalno-Edukacyjnego Most w Gdańsku. Podziękowanie dla grupy teatralnej Siódemeczka z gimnazjum numer 7 w Elblągu za udział. Czy mamy jakiegoś przedstawiciela? Mamy. I dla Romea, i dla... Tak, tak, to, tak. Też pamiętamy, tak. Podziękowanie dla grupy teatralnej Teatr Mur z zespołu szkół w Sztutowie za udział. Sztutowo, mamy jakiegoś przedstawiciela ze Sztutowa, bardzo proszę. Gratuluję. Chciałem, zanim jeszcze przeczytam następny dyplom, chciałbym dodać kilka słów dla pedagogów, reżyserów spektakli, że jeżeli ktoś z Państwa ma ochotę dowiedzieć się, dlaczego tak, dlaczego nie, to my mamy spektakl, jeszcze mamy chwilę do spektaklu, jesteśmy do dyspozycji, mówimy jako jurorzy i zapraszamy tutaj w kulisy i możemy kilka słów powiedzieć na temat wrażeń z obserwacji spektakli przez nas oglądanych. Zapraszam w kulisy. Podziękowanie dla zespołu teatralnego z gimnazjum imienia Jana Pawła II w Tolkmicku za udział. Czy ja się doczekam kogoś? Nie ma nikogo? To sam sobie wezmę. Podziękowanie dla grupy teatralnej Alibi z gimnazjum w Lubawie za udział. Dziękuję. Podziękowanie dla grupy teatralnej Pod Napięciem z zespołu szkół w Ryjewie za udział. Proszę. Już tylko dwa nam zostały dyplomy. Podziękowanie dla grupy teatralnej Wyobraźnia z zespołu szkół w Ryjewie za udział. O, dziękuję, że przyszłyście, bo już myślałem, że to są tylko osoby, które wychodzą z widowni. Dziękujemy wam w imieniu jurorów i organizatorów bardzo. Podziękowanie dla grupy teatralnej, to się jeszcze poprawi, z zespołu szkół gospodarczych w Elblągu za udział.
Witam królewnę. Podziękowanie dla grupy teatralnej Prometejki z Centrum Kultury i Sztuki w Tczewie, która wystąpiła wczoraj. Czy mamy kogoś? O. Dziękujemy Wam bardzo i przypominamy, że jako jurorzy jesteśmy, mówię tutaj do pedagogów, reżyserów, jesteśmy do Państwa dyspozycji, jeżeli macie ochotę z nami porozmawiać, służymy.
Dziękuję bardzo jurorom. Dziękuję bardzo również zwycięzcom formalnym. Zapraszamy jeszcze Państwa na widownię. Proszę jeszcze nie wychodzić. Jeszcze proszę na sekundkę usiąść, ponieważ jeszcze chcemy jednym miłym akcentem Państwa, tak powiem, pożegnać. Tak, można usiąść, dziękuję bardzo.
Podziękujmy jeszcze raz brawami wszystkim laureatom.
Szanowni Państwo, z pewnością bardzo miłym akcentem kończącym festiwal będzie występ zespołu Rytmiki, Zespołu Państwowych Muzycznych Szkół w Elblągu do muzyki Karla Jenkinsa Square Dance. Bardzo proszę o zajęcie miejsc i kolejną dawkę artystycznych emocji. Zapraszam.